Witam się z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj typowo lokalnie odwiedzimy niedawno otwartą nową atrakcję Wałbrzycha, czyli wieżę widokową. My rozpoczęliśmy jakby naszą wyprawę od hali lekkoatletycznej w Wałbrzychu. Także zapraszamy do oglądania i oczywiście serdecznie zapraszamy do Wałbrzycha. Droga jest bardzo przyjemna. Oczywiście już chodziliśmy nią niejednokrotnie. Cały teren znajduje się na terenie parku. Idąc cały czas prosto od właśnie hali, tutaj mamy takie rozwidlenie. I dla tych, którzy nie są z Wałbrzycha, tutaj podpowiedź, że kierujemy się w stronę Harcówki i punktu widokowego nad Harcówką, tak? Czyli w tamtym kierunku. Fajnie, bo nawet w taki upalny dzień jak dzisiaj wszystko tutaj jest zacienione i idzie się naprawdę bardzo przyjemnie, więc jeżeli ktoś szuka w mieście ucieczki od upałów, to myślę, że zarówno spacer tutaj po parku i oczywiście przy okazji odwiedzenie wieży widokowej będzie taką właśnie fajną alternatywą do spędzenia miło czasu w mieście. Także już jesteśmy pod wieżą. Pięciominutowy spacerek od hali lekkoatletycznej, także spokojnie każdy tutaj bez problemu dotrze. Wieża znajduje się w bezpośrednim sąsiedztwie Harcówki. Bardzo fajne miejsce, w którym można smacznie zjeść, napić się lokalnego piwa, czy zorganizować różnego rodzaju imprezy okolicznościowe. Także bardzo fajnie. Myślę, że otwarcie wieży dla Harcówki będzie już, wydaje mi się, że jest ekonomicznie jak najbardziej oczywiście na plus. Niestety jest rano, a Harcówka jest otwarta.
W takich godzinach. My jesteśmy o godzinie dziesiątej, więc jeszcze jeszcze zamknięta. Ale tutaj z samej harcówki już rozpościera się piękny widok na Wałbrzych. Więc tutaj na górze tej wieży na pewno będzie przepiękny widok. I teraz zupełne odkrycie i nowość dla nas to to, że oprócz wieży powstał tutaj taki dodatkowy punkt z lodami, z goframi, z czymś do picia. No tak jak mówię, jesteśmy tutaj jeszcze dość wczesną porą. Jest zamknięta, ale podejrzewam, że podobnie jak harcówka około godziny dwunastej będzie już otwarty. I tutaj można sobie pięknie usiąść z widokiem na wieżę. Super, tego się nie spodziewałam, ale bardzo na plus. Ceny przyzwoite, także śmiało można sobie korzystać. No a my już idziemy w kierunku wieży.
Nie, drugie mamy Renault Talię, pierwsza generacja.
Tutaj już na dole widać. Płatności można dokonywać zarówno gotówką, jak i kartą. I teraz jeżeli chodzi o ceny, to bilet wstępu normalny dziesięć złotych, ulgowy osiem, bądź z kartą mieszkańca Kocham Wałbrzych bilet wstępu kosztuje symbolicznie złotówkę. Teraz my zakupiliśmy bilety w tym automacie kartą. Każdy dostaje swój Q R kod, który skanuje na wejściu.
Idziemy, Karusiu, zupełnie będzie.
O, tam wyjdzie ta będzie przyjechać.
A tam, no, na tej tyrolce, no fajnie. Ja to sobie zobaczę.
Skanujemy bilecik kocikiem w dół. No i właśnie w tym momencie nie przeszłam. No i właśnie stało się najmniej oczywiste, czyli zeskanowałam kod. Zielone się zapaliło, ale za późno przepchnęliśmy słupek. Na szczęście <laughs> mieliśmy jeszcze dwa pozostałe bilety, więc bez problemu jakby przeszłam z córką. No ale jednak takie rzeczy się zdarzają. Dobrze, że moja pięciolatka nie boi się wysokości, także z chęcią z nami spaceruje i wspina się po różnych wieżach. Powoli widać piękny widok. Nasz przewodnik wycieczki stwierdził, że się nie zatrzymujemy nigdzie na półpiętrach, tylko od razu zmierzamy na samą górę. Także no, słuchamy się przewodnika i idziemy. Podejrzewam, że zachody słońca tutaj muszą też być piękne z takiej wysokości. Przepiękny widok widać tutaj serce naszego miasta, czyli ratusz, który znajduje się tutaj. Widok na pobliskie góry. Tam mamy tutaj Stożek Wielki. To zaraz obok mamy Górę Dzikowiec. Tutaj na prawo mamy Górę Chełmiec, a w oddali słynne Trzy Garby, czyli Trójgarb. I tam również znajduje się przepiękna wieża widokowa, także również zachęcamy do jej odwiedzenia, jeżeli będziecie w pobliżu.
Także mimo y, licznych kontrowersji, jakie budziła wieża przy budowie, to teraz będąc tutaj y, słychać y, naokoło jakby zachwyty wieżą, widokiem. No i tutaj oczywiście podpisuję się pod tym, ponieważ widok jest naprawdę przepiękny. Chyba powtórzyłam to już z pięć razy, no ale to naprawdę jest prawda przepiękne. Zdanie. A przycisk wyjścia. Bardzo naprawdę fajna atrakcja. Polecam, naprawdę bardzo warto. Piękne widoki. No i też polecam jednak przyjechać z rana, jeżeli jest taka możliwość, żeby uniknąć jednak dużej ilości osób. Ostatnio czytałam artykuł, że w pierwszym tygodniu atrakcję odwiedziło ponad trzydzieści sześć tysięcy osób. Także póki co cieszy się bardzo dużą popularnością. W sumie też się nie dziwię. Część pewnie osób odwiedza z zamiłowania do takich wież, a część po prostu z ciekawości. Jeszcze spróbuję się teraz dowiedzieć, w jakich godzinach jest czynna wieża, bo podejrzewam, że w związku z tym, że jest płatna, to nie będzie tak jak na innych pobliskich wieżach, które są bezpłatne, że wchodzimy sobie tutaj o każdej porze dnia i nocy. Także jeszcze zaraz postaram się dowiedzieć, w jakich godzinach atrakcja jest czynna. Nie musiałam się pytać pani. Jest informacja, wieża jest czynna w godzinach szósta, dwudziesta druga. Także zarówno na wschód, być może gdzieś tam jesienią, jak i teraz na zachód słońca spokojnie można się tutaj też wybrać. Też z ciekawości się kiedyś wybierzemy. Póki co ten zakup biletów online jeszcze nie działa. Ale skoro informacja jest, to lada moment będzie to działało. Także ja się z Wami żegnam serdecznie i jak najbardziej polecam atrakcję. No i do zobaczenia.